Witajcie, z tej strony Kuba, a to jest 224 odcinek WWE Backstage po wczorajszym Halloweenowym Monday Night Raw. Była to pierwsza gala spod szyldu oczywiście czerwonej tygodniówki po gali Hell in a Cell Pay-Per-View. Tym samym na niej bardzo dużo się wydarzyło, ale to, w jaki sposób gala się rozpoczęła, bardzo mi się spodobało. Mianowicie Goldberg otworzył galę, no i nie zdążył powiedzieć ani jednego zdania, no trochę coś tam powiedział na temat właśnie tego, że 3 tygodnie dzielą nas od gali Pay-Per-View Survivor Series, na której to będzie walczył z Brockiem Lesnarem. Od razu przerwał mu Paul Heyman i ten segment naprawdę WWE wypalił. Mianowicie, za tydzień na Raw nie pojawi się ani Brock Lesnar, albo sam Brock Lesnar, już nie pamiętam, ale na pewno Goldberga nie będzie. Obaj panowie jednocześnie zjawią się na Raw. Pewnie dojdzie do jakiejś konfrontacji, podpisania kontraktu czy coś w tym stylu, bijatyki. Dopiero na ostatnim Raw przed Survivor Series za 2 tygodnie. No i szkoda, ponieważ liczyłem na to, że już dzisiaj dojdzie do konfrontacji pomiędzy tymi dwoma panami, w szczególności wtedy, kiedy Heyman powiedział, że ma pewną wiadomość dla Goldberga i tą wiadomością był fakt, że Brock Lesnar chce walczyć już dzisiaj, nie chce czekać do Survivor Series, jesteśmy tutaj, więc możemy walczyć i tutaj. No cóż, oni zawalczą ze sobą w Kanadzie, ale tutaj, gdzie są Stany Zjednoczone, Brock Lesnar dyktuje wszelkie prawa, gdyż doskonale wiemy, że każda arena, kiedy WWE Raw się odbywa, zamienia się błyskawicznie w Suplex City. Usłyszeliśmy muzykę bestii, niestety Lesnar nie zjawił się na arenie, fani zaczęli buczeć, ale pojawił się ktoś inny, mianowicie Rusev, wtedy kiedy Goldberg już chciał wymierzyć sprawiedliwość założycielowi ECW. Rusev się pojawił i przerwał Goldbergowi. Kiedy Goldberg był na Raw, to pomyślałem sobie, kurde, przecież mi się wydawało, że Rusev skonfrontuje się z Goldbergiem. Przed Raw na kilka godzin wczoraj pomyślałem sobie, że taka opcja jest możliwa, jak zastanawiałem się, co podczas tego Raw może się wydarzyć i faktycznie to przewidziałem. Nigdzie wam o tym nie mówiłem, ale po prostu wiecie, tak przeszło mi przez myśl. I tym samym tak też się stało. Chciał konfrontacji, więc ją Rusev dostał. Błyskawicznie zaatakował go Goldberg, wykonał Jackhammera, jeszcze kilka kopnięć dołożył, wywrócił się Bill. O, jaka szkoda, no wiecie, zostało to i tak wszystko zamarkowane. Następnie Goldberg ruszył na Paula Heymana, wykonując na nim spear. Heyman został ambulansem do szpitala odwieziony, wszystko w storyline i taki segment był naprawdę bardzo mocny. Pierwsza walka na gali to Trick of Street Fight match, halloweenowy właśnie mecz bez dyskwalifikacji. Enzo Amore kontra Luke Gallows. Enzo wygrał przy pomocy Big Cassa i tak się to zakończyło. The Club został ponownie No, krótko mówiąc, poniżony. Kolejna walka WWE Cruiserweight Championship Match numer 3 TJ Perkins kontra Brian Kendrick. TJ Perkins wygrał, walka zakończyła się countoutem, co oznacza, że na Survivor Series ponownie pewnie ta dwójka zmierzy się ze sobą, bo jedno jest pewne, to jeszcze nie jest koniec ich rywalizacji. Kolejna walka, a przepraszam, jeszcze nie, segment, mianowicie generalny menadżer Mick Foley wszedł do ringu i wypowiedział się na temat gali Hell in a Cell. Miał pretensje do Chrisa Jericho, że on interweniował w walce i zepsuł tak doskonały pojedynek, który w końcu zakończył karierę Bang Bang Micka Foleya. Po chwili jednak Foley powiedział, że również na Survivor Series dojdzie do tego, wiadomo, 5 on 5 Traditional Survivor Series Tag Team Elimination meczu i powiedział, że Chrisa Jericho oraz Kevina Owensa musi mieć w swojej drużynie i tak też się stało. Co do właśnie tego Survivor Series meczu, to drużyna SmackDown 5 osób, drużyna Raw 5 osób. W drużynie SmackDown jeszcze nie jest nikt potwierdzony, na pewno na dzisiejszej gali SmackDown zostanie to ogłoszone przez Shane'a McMahona, Daniela Bryana, whatever, cokolwiek w tym kierunku. Ale między innymi Roman Reigns, Kevin Owens, Chris Jericho oraz zwycięzca Battle Royalu, czyli walki, która odbyła się kilka minut później, Braun Strowman już zasilą właśnie tą drużynę i na pewno jeszcze będzie tam Seth Rollins, bo po tym, jak Raw się zakończyło, możemy to wywnioskować, więc tak to wygląda i nie ukrywam, jest to ciekawie. No dobra. Więc to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą pierwszą godzinę Raw. Braun Strowman zrobił to, co do niego należy, czyli wygrał walkę, wyeliminował Samiego Zayna i pewnie będzie prowadził z nim jakąś mniejszą rywalizację, która i tak ciągnie się już od 2-3 tygodni. Kolejna sprawa, New Day przebrali się za... Ach, kurde... Poczekajcie, byłych... Czy to był Godfather? Tak, to był Godfather, to był również ten, jak on miał, Mustafę? Jakoś tak się czytało jego nazwisko, oraz Papa Shango. Naprawdę, za byłe gwiazdy się przebrali, w końcu noc Halloween i tak dalej. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Teraz czas na rewanż z Hell in a Cell, mianowicie Six Man Tag Team Match. Poczekajcie, nie, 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 to nie był rewanż z Hell in a Cell, bo tutaj nie było oczywiście, walka Cruiserweightów to była, ale tutaj nie było Sin Cary. Lince Dorado, Rich Swann oraz Kendrick Alexander pokonali Tony'ego, Daivariego <clears throat> oraz Gulaka. Jednak z tego, co widzę, dobrze powiedziałem? Tak, dobrze powiedziałem. Tych właśnie zawodników pokonali, tak to wyglądało. Dobra, teraz nadszedł czas, aby Charlotte, nasza księżniczka, królowa i tak dalej, trzykrotna mistrzyni kobiet Raw, nam powiedziała, co myśli na temat Sashy Banks. Oczywiście zlekceważyła swoją rywalkę i świętowała zwycięstwo. Nagle przerwała jej Bayley, która powiedziała, że no wiadomo, mistrzyni nie może się tak zachowywać, że to, co mówi, nie jest godne, aby mistrzyni tak mówiła, aby mistrzyni tymi słowami zaimponowała fanów, dlatego fani mnie lubią, a ciebie nienawidzą, Charlotte. Tak to właśnie wygląda. No nie jest godna tego tytułu, gdyż mówi po prostu głupoty. Po chwili Nia Jax weszła do ringu i odbyła się walka Bayley kontra Nia Jax. Przypomnę, że ta walka również miała miejsce na NXT TakeOver London, kiedy te dwie panie walczyły ze sobą o mistrzostwo kobiet NXT. Bayley wtedy poddała Nia Jax. Poddała ją, pamiętam, że taka gilotyna była, czy coś w tym stylu. Kolejna walka, Cesaro i Sheamus pokonali Shining Stars i pewnie na Survivor Series albo będą walczyć o mistrzostwa tag team, albo zostaną dodani do tego 10-20-osobowego tag team meczu Raw vs SmackDown. No zobaczymy, co z tego wyniknie. W końcu tych walk na Survivor Series pomiędzy czerwoną a niebieską tygodniówką będzie naprawdę bardzo dużo. Kolejna walka i jednocześnie main event tej gali to starcie, które wcześniej ustalił właśnie, no dyrekcja ustaliła Mick Foley, o tym jeszcze nie wspomniałem, mianowicie Roman Reigns kontra Chris Jericho, United States Championship is on the line. Tak, serio, ta walka była o pas Stanów Zjednoczonych. Po cichu liczyłem, że Y2J wygra, ponieważ bardzo lubiałem kiedyś tego zawodnika. Teraz po tym, co zrobiło z niego WWE, według mnie nie jest aż tak ciekawy jak kiedyś, kiedy grał tego takiego naprawdę dobrego heela w rywalizacji choćby z CM Punkiem w 2012 roku. Wtedy o wiele ciekawszy był Y2J i możemy go lubić albo nienawidzić. Po prostu ze mną trzeba się zgodzić, że Chris Jericho no obecnie jest w tym WWE, bo jest, ale jego postać mogłaby być ciekawiej prowadzona, chociaż nie narzekam, bo nawet nieźle to wygląda. W porządku, cała walka była faktycznie dobra. Po tym jak już Roman Reigns wykonał spear na swoim rywalu, zainterweniował WWE Universal Champion, czyli Kevin Owens, rzucił się z pięściami na Romana Reignsa. Doszło do dyskwalifikacji, Reigns wygrał oraz obronił swój tytuł. Po walce na pomoc Reignsowi przybiegł Seth Rollins, który zaatakował Chrisa i Kevina, przepędził ich z ringu i Raw zakończyło się widokiem, którym to Seth Rollins patrzył się na Romana Reignsa i tak właśnie z tego wyszło. No cóż, obaj są teraz face'ami, więc teoretycznie jedyne, co mogę powiedzieć, WWE, gdyby Dean Ambrose był na Raw, no to Reunion The Shield by być może nam się szykował. 4 lata historii na Survivor Series już będą. Dobra, nieważne, jakby nie było, jestem zadowolony z Raw, myślałem, że trochę słabiej tygodniówka wyjdzie, ale wyszła naprawdę fajnie. Jak oceniam galę? 4 na 5, 4 daję. No, czyli jakieś takie, wiecie, no 8 na 10, coś w tym stylu powinno, akurat ta ocena Raw powinna zadowolić. Mnie 80% mi się gali podobało, szału nie ma, ale w końcu czego możemy oczekiwać po tym, jak SmackDown doskonale wiemy, że serwuje nam naprawdę wysoki poziom oraz przede wszystkim jakość, a nie ilość. Dobra, to byłoby na tyle z tego odcinka. Gala Survivor Series już za 3 tygodnie. No i piszcie w komentarzach, czy czekacie na tą galę i przede wszystkim, co sądzicie o przebiegu właśnie Monday Night Raw. Rywalizacja Goldberga z Lesnarem rozkręca się, choć wiemy doskonale, że to jest tylko dla przyciągnięcia uwagi widzów. Jeżeli chodzi o WWE Universal Championship, to jestem trochę zawiedziony, ponieważ ten tytuł niestety nie będzie broniony na Survivor Series, chyba że dojdzie do zmian w karcie, ale póki co Kevin Owens jest po prostu w tym Traditional Survivor Series 5 na 5 eliminacyjnym tag team meczu, więc nie oczekiwałbym dwóch walk od tego zawodnika. A szkoda, bo liczyłem na triple threat match Owens kontra Jericho kontra Zayn. W Kanadzie trzech Kanadyjczyków o najważniejszy tytuł Raw. No to byłoby piękne, ale WWE niestety tego nam nie zaserwuje. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.